Czytankowo dla dzieci zaprasza. Wanda Osuchowska-Orłowska. Za co najbardziej kocham moją mamę? Za co najbardziej kocham moją mamę? To był tytuł wypracowania, które napisaliśmy, a teraz pani czytała nam niektóre fragmenty. Kocham swoją mamę najbardziej za to, że jest ładna i elegancka. Ma ładne oczy i ładne włosy. Jest wesoła i często się śmieje. I nie lubi stać w kolejkach. To mi się bardzo podoba, bo ja też tego nie lubię. Roześmialiśmy się. My też nie lubimy stać w kolejkach, powiedziała pani z rozbawieniem i otworzyła następny zeszyt. Najbardziej kocham moją mamę za to, że mnie rozumie, że jest sprawiedliwa. Nigdy się nie gniewa o takie rzeczy, które zdarzają się przypadkiem. Kiedy niechcący coś stłukę czy zniszczę, raz nawet, gdy zgubiłem sporo pieniędzy i wróciłem z płaczem, mama powiedziała: trudno, synku, nie płacz już. Na drugi raz staraj się bardziej uważać. To było ładne, powiedziała pani. A my przytaknęliśmy. Przeczytała jeszcze kilka fragmentów z różnych wypracowań. Niektóre były dość niemądre. Jola na przykład napisała: najbardziej kocham moją mamę za to, że mi kupuje ładne rzeczy z ubrania, że mi nie żałuje pieniędzy na gumę do żucia i czekoladę, nawet kiedy ma mało pieniędzy. Znów się śmialiśmy, a Jolka siedziała czerwona jak burak. Potem pani spoważniała i powiedziała: a teraz dowiecie się, za co jeszcze można kochać mamę. Najbardziej kocham moją mamę za to, że jest dobra dla wszystkich dzieci, nawet dla tych, o których tylko czyta w gazetach, słucha w radiu i które ogląda w telewizji. Bardzo się oburza, że dzieci są głodne. I zawsze zapisuje sobie numery konta, gdzie można przesłać pieniądze i wysyła choćby parę złotych dla tych biednych dzieci. Mama uśmiecha się do innych ludzi, chociaż nawet sama ma zmartwienie i pomaga jak może.
Pani przerwała, spojrzała na mnie z miłym uśmiechem i klasa też zaczęła patrzeć w moją stronę, aż mi było głupio. A po chwili czytała dalej. Muszę jeszcze napisać o takiej przygodzie w autobusie. Mama siedziała, ja stałem obok. Kiedy wsiadł na przystanku starszy pan z laską. Zaraz zerwała się jakaś młoda dziewczyna i zawołała na cały autobus. Proszę, niech pan siada, przecież pan jest inwalidą i nie może stać. Ten pan poczerwieniał i powiedział do dziewczyny: dziękuję pani, mogę stać. Wzruszyła ramionami i usiadła z powrotem. Autobus szarpał i ten pan z trudem utrzymywał równowagę. A po chwili moja mama podniosła się i powiedziała do niego z uśmiechem: my już wysiadamy, proszę pana, zwalnia się miejsce. Ten pan uchylił kapelusza, spojrzał uważnie na mamę i zapytał: czy na pewno pani już wysiada? Już chciałem się wtrącić i przypomnieć mamie, że mamy jeszcze cztery przystanki, ale ona ścisnęła mnie mocno za rękę. Ależ oczywiście, że wysiadamy, powiedziała. Pan z laską podziękował i usiadł, a my wysiedliśmy i na tym samym przystanku czekaliśmy bardzo długo na następny autobus tej samej linii. Było zimno i padał deszcz i byłem trochę zły na mamę. Ale potem rozjaśniło mi się w głowie i zrozumiałem, dlaczego wysiedliśmy. I wtedy poczułem, że jeszcze bardziej kocham swoją mamę. A ty? Za co najbardziej kochasz swoją mamę?